Czy będąc dzieckiem słyszałeś od mamy bardzo często: nie idź do wody, nie kąp się po tym, jak jadłeś, jadłaś? No i okazuje się, że mamy miały rację. Cześć, ja nazywam się Patrycja Rotitor i opowiadam o ajurwedzie i o świecie ajurwedyjskim i o mojej osobistej drodze w ajurwedzie, która już trwa naście lat. Dzisiaj temat odnośnie dlaczego Ajurweda nie zaleca brania prysznicu, kąpania się czy pływania po tym, jak coś zjedliśmy. Tłumaczenie jest tak naprawdę bardzo proste i logiczne. Po prostu kiedy um, jemy, spożywamy posiłek, cała nasza energia idzie do naszego brzuszka, do naszego układu trawiennego. Tam dzieje się dużo, tam tym zaczyna buchać ogień, który w ajurwedzie nazywamy Agni i za który odpowiada energia pita, czyli energia właśnie związana z ogniem. On, ta energia wzrasta tam, cała jej moc skupia się właśnie na naszym układzie trawiennym, naszym żołądku, jelitach um, i tak dalej. I tam skupia się cała energia. Również poprzez energię pita, czyli tą związaną z elementem ognia, wzrasta krążenie e, krwi i właśnie tutaj, tutaj skupia się głównie, idzie wszystko do naszego układu trawiennego. trawiennego. Po co? Po to, aby to trawienie było lepsze, żebyśmy dobrze strafili dany posiłek i żeby w jak najmniejszym stopniu pozostało właśnie niestrawionego posiłku. W ajurwedzie taki niestrawiony posiłek może się odkładać w postaci ama, czyli w tłumaczeniu toksyny, to jest taka lepka, żółtawa konsystencja, na przykład właśnie z niestrawionego posiłku, gdzie może zalegać na początku gdzieś w okolicach układu trawiennego, a później z czasem, jeśli prowadzimy taki, a nie inny tryb życia i ten, um, ten posiłek nie jest do końca dobrze trawiony, może zacząć się przemieszczać w inne części naszego organizmu. Dlatego bardzo często właśnie jedną z takich głównych um, zasad i ajurwedy jest to, że większość chorób zaczyna się właśnie w układzie trawiennym. Więc tak ważne jest, żeby ten, nawet czasami nie to, co jemy, tylko jak jemy. I tutaj właśnie ta uwaga, żeby nie brać <laughs> prysznicu, nie iść, nie iść się kąpać po tym, kiedy coś zjedliśmy. Gdy idziemy pod prysznic, idziemy się kąpać, czego używamy? Używamy wody. Woda jako element ma właściwości chłodzące, przez co ochładza nasze, nasze ciało, ochładza nasz organizm. I w tym momencie nasz organizm zawsze dąży do tego, żeby nie obniżała się nasza temperatura, prawda? Nasza naturalna temperatura naszego ciała w naszym organizmie. Dlatego będzie zawsze dążyło do tego, żeby tą, tą um, temperaturę podwyższyć, prawda?
No, e, a jeśli coś zjedliśmy, nasz e, ogień trawienny w tej chwili e, bucha, działa, potrzebuje wszystko, całej tej energii, no to jeśli ta energia, bierzemy prysznic, ta energia rozchodzi się po całym ciele, również krew zaczyna cyrkulować w różnych rodzaju kierunkach po naszym ciele, po naszym organizmie, ponieważ tam musi, um, po prostu dla naszego organizmu, naszego ciała to będzie priorytet, żebyśmy mieli tą właśnie zbalansowaną, idealną temperaturę ciała, temperaturę w naszym organizmie. E, więc dlatego nasz posiłek, który mamy, będzie trawił się wolniej, niż gdybyśmy po prostu tego prysznicu, kąpieli nie brali. E, w porównaniu wtedy, oczywiście wtedy możemy też zacząć cierpieć, że e, tak jak powiedziałam wcześniej, może się właśnie nie strawić do końca ten posiłek. A jeśli, przypuśćmy, jeszcze posiłek jest niestrawiony, my znowu coś zjemy, to też zależy o który, w jakim, po jakim czasie, ale przypuśćmy po krótkim czasie, a nawet i po dłuższym czasie, ale ten posiłek poprzedni jest niestrawiony, bo wzięliśmy prysznic i on tam jeszcze się trawi i zalega, my dopychamy więcej jedzenia i przez to może być więcej tego niestrawionego pokarmu. Możemy się z czasem, jeśli prowadzimy taki styl życia, i też wszystko jest indywidualne, bo każdy jest inny i, i, i każdego organizm działa różnie, no ale z czasem dla większości z nas taki tryb życia no, może kończyć się tym, że będziemy mieć problemy właśnie w układzie trawiennym i to się może różnie objawiać. Mogą być to gazy, może być to rozwolnienie, ee, może być to ból głowy na przykład. Też również są dane typy bólu głowy połączone, czy migreny, połączone właśnie z układem trawiennym, więc tak naprawdę jest bardzo ważne i istotne, jak jemy. Czyli kiedy możemy wziąć ten prysznic, zgodnie z medycyną ajurwedyjską, na początku zaleca, żeby, najlepiej zaleca, żeby ten prysznic, tą kąpiel zjeść przed w ogóle posiłkiem. I żeby to było no, idealnie godzina, minimum trzydzieści minut przed posiłkiem. Bierzemy ten prysznic i wtedy nasz wtedy organizm później się przygotowuje, ma jeszcze te minimum właśnie te trzydzieści minut po to, żeby iść i coś zjeść. A po zjedzeniu posiłku idealnie najlepiej jest odczekać dwie godziny. Więc e, nawet, ja mówię tak, nawet jeśli odczekamy pół godziny, to już jest zawsze <laughs> lepiej dla naszego e, układu trawiennego, niż jeśli jemy i od razu mm, idziemy się na przykład kąpać, idziemy pływać jeszcze, nie daj Boże. Wiem, tak jak zaczęłam na samym początku, powiedziałam, czemu nasze mamy najczęściej, um, nie wiem, idziemy na plażę i mówimy, nie, jemy, odczekajcie chwilę, dopiero idźcie się kąpać.
Tak, zapewne większość słyszało coś, coś na tego, coś w typie, że będzie ci ciężko, pójdziesz na dno, albo um, będziesz miał skurcz, a możesz mieć skurcz i, a, i wtedy też um, no wiadomo, no, mogą być problemy, można się utopić i tak dalej, i tak dalej. E, tak, to też i to też wszystko ma właśnie związek z tym, że nasze ciało wtedy nie priorytetyzuje um, trawienia, które powinno być i ono się trawi, tak, ale ponieważ my znajdujemy się w tej chwili w wodzie, jeszcze wykonujemy e, tak naprawdę wysiłek fizyczny, jeśli pływamy, pływamy, pluskamy się, bawimy się w tej wodzie, tak naprawdę spalamy wszędzie indziej tą energię, a energię tam, gdzie powinniśmy, czyli w układzie trawiennym, bo ten posiłek tam jest i on faktycznie może <laughs> zalegać, on faktycznie może być ciężki i on faktycznie przez to możemy też e, mieć jakieś większe prawdopodobieństwo na przykład jakiegoś skurczu w wodzie, wykonując e, e, jakąś aktywność fizyczną, ponieważ nasze ciało robi więcej rzeczy w tym samym momencie. Bardzo ważne jest dla naszego układu, naszego organizmu jest trawienie i, i działanie naszego układu trawiennego, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego jeśli chcecie wprowadzić jedną właśnie z takich e, zasad dobrych, zdrowych, e, związanych z medycyną ajurwedyjską, z ajurwedą, to jest właśnie nie kąpanie się, nie branie prysznicu, nie pływanie od razu po posiłku, zwłaszcza jeśli to był główny jakiś posiłek typu lunch, typu śniadanie, kolacja i w szczególności jeśli był duży, prawda? Bo jak wiemy, takie duże posiłki bardziej dłużej się e, trawią. Dodatkowo jeszcze mogę też tak dodać e, jedną informację ekstra. Też nie pijmy od razu e, wody po skończonym posiłku. E, możemy tą wodę pić w trakcie posiłku jakimiś małymi łyczkami, bo wtedy też zwilżamy nasz, zwilżamy też jedzenie, które, które spożywamy i, i też łatwiej się jest, jest trawić, przejść przez ten nasz cały układ trawienny. Ale tuż po zjedzeniu najlepiej odczekać te trzydzieści minut, godziny, jeśli ktoś da radę, też z piciem wody. Ponieważ wtedy, jeśli my zjedliśmy, jeszcze zjedliśmy coś ciężkiego, skończyliśmy posiłek, pijemy wodę, pijemy dużo na przykład też, całą szklankę, no to w tym momencie co? Też osłabiamy nasze trawienie i nasze trawienie trwa dłużej. Przez to z czasem możemy mieć jakieś problemy związane właśnie z układem trawiennym. Dlatego i tak samo logicznie tuż, tuż przed um, posiłkiem nie zalecane jest też picie wody. Możemy tą wodę właśnie pić tak minimum trzydzieści minut przed danym posiłkiem, tak abyśmy znowuż nie osłabili tego naszego organizmu, naszego układu trawiennego Um, i żeby on był fajnie przygotowany na to, że przyjdzie to jedzenie i całą tę energię skupiamy się na trawieniu. W naszym układzie trawiennym tak naprawdę jest produkowana, z tego co pamiętam, dziewięćdziesiąt pięć procent serotoniny. To jest ten hormon szczęścia. I teraz pomyślcie, jak się czujecie, kiedy boli Was żołądek, jelita. Nie fajnie. Ale szczęście to też jest ostatnia rzecz. Bardzo często czujemy się niekomfortowo. Więc e, to ma duży, ale naprawdę duży wpływ to, jak jemy, w jaki sposób, w jakiej porze, jakie mamy też um, rytuały może odnośnie dookoła tego jedzenia ma bardzo duży wpływ na to, jak my będziemy się czuć. Będziemy się czuć w naszym brzuchu, w naszym układzie trawiennym, ale też jak będziemy się czuć tu. Więc mm, zrobicie to, co zrobicie. Ja bardzo Was zachęcam, żeby próbować, wypróbować te, takie wskazówki, jeśli chcecie i czujecie, że to może być dla Was. Po prostu nie słuchajcie, nie przyjmujcie coś za oczywistość, po prostu to wypróbujcie, spróbujcie żyć tym, um, tym, tym życiem, tą wskazówką i zobaczyć po prostu, jak się czujecie. Jak będziecie się czuć, czuć lepiej, no to zostawiamy. Jak nie, to może nie jest to dla Was. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam, mam nadzieję, że przyjdziecie następnym razem. A w międzyczasie życzę Wam pięknego, pięknego dnia. Cześć!